Każdy z nas dobrze wie, jak ruch jest ważny dla dzieci. Dobrze wpływa na ich zdrowie i dodatkowo dzieci go bardzo lubią. Jeszcze kilka lat temu nasi rodzice tak właśnie spędzali czas. Współczesne technologie proponują nowoczesne rozwiązania, takie jak mata taneczna, która nie tylko podnosi sprawność fizyczną, ale ćwiczy także poczucie rytmu, wyrabia słuch, pobudza ciekawość u dzieci oraz ich emocje.
Sobie też poprosiłem mamę na Dzień Dziecka o taką matę, tylko mama nie wie, czy mi kupi. No.
Ale podoba Ci się, lub, lubisz tańczyć? Chociaż na początku mówiłeś, że nie.
No, bo myślałem, że to będzie coś głupszego. No bo, bo myślałem, że to będzie taka mata, coś tak kładzie ręce.
Lubisz tańczyć, prawda?
No, lubię tańczyć bardzo.
A jak Ci się podoba taka mata taneczna?
No, jest nawet super, no bo mogę poczuć rytm. Troszkę szybko, ale
Ale podobała Ci się.
I to nie jest taka mata jak ta, tylko że ona jest taka, jest taka kolorowa i ma takie kółeczka i tam są takie kolory. Na przykład niebieski, zielony, yy, czerwony i żółty i muszę na to nadepnąć.